Dzień dobry Państwu, Maciej Wośko, Gazeta Bankowa, portal w gospodarce kropka p l, a to jest wywiad gospodarczy, wydanie specjalne poświęcone założeniom Polskiego Ładu i potężnej reformie podatkowej, która weszła w życie pierwszego stycznia tego roku. Będziemy w tych wydaniach specjalnych do końca stycznia opowiadali wspólnie z ekspertami z Ministerstwa Finansów o tym, jak poradzić sobie z podatkami, jak rozumieć reformę Polskiego Ładu i no, czego można się spodziewać po podatkach w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Moim i Państwa gościem jest Aleksander Łozykowski, dyrektor Departamentu Podatków Dochodowych w Ministerstwie Finansów. Witam bardzo serdecznie, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
No i będziemy mieli okazję chwilę porozmawiać na temat założeń reformy podatkowej dwa tysiące dwudziestego drugiego. O tym udało mi się również porozmawiać z ministrem finansów, z ministrem Tadeuszem Kościńskim. Ten wywiad na łamach bieżącego wydania tygodnika Sieci polecam Państwa uwadze. Pan minister mówi tak: Polski Ład jest niezwykle szerokim programem społeczno-gospodarczym, choć zmiany w systemie podatkowym są faktycznie ważnym elementem tego projektu. Około dziewięćdziesiąt procent podatników, którzy skorzystają na zmianach w podatkach lub będą dla nich neutralne, tych osiemnaście milionów Polaków, którzy zyskają w nowym systemie, to ludzie przede wszystkim mniej zarabiający, mówi w wywiadzie w tygodniku Sieci pan minister Kościński. Panie dyrektorze, to, to jest to, to pierwsze pytanie. Co pana zdaniem jest najważniejszym elementem tej reformy podatków w Polskim Ładzie? Bo no, Polski Ład jest, tak jak mówimy, bardzo szerokim programem społeczno-gospodarczym, nie tylko reformą podatków, no ale to naturalne, że na początku roku, w momencie, kiedy nowe przepisy podatkowe weszły w życie, to główne zainteresowanie dotyczy właśnie podatków.
Faktycznie tak jest. Program Polski Ład to jest program szerszy niż tylko podatki, ale ta część podatkowa jest taka bardzo nośna i dotykająca praktycznie każdego obywatela, każdego podatnika. Powiedziałbym, że mamy takie trzy elementy, jeżeli chodzi o reformę podatkową właśnie w programie Polski Ład. Pierwsza to jest taka bardzo głośna medialnie reforma tak zwanego klina podatkowo-składkowego, czyli tego, jakie obciążenia ogólnie ponosi podatnik z tytułu podatków i różnych innych składek, które są obowiązkowe, na przykład składki zdrowotnej, którą płacimy, aby finansować służbę zdrowia, czy to na przykład składki na ubezpieczenie emerytalne po to, żebyśmy mieli później emeryturę, składki rentowe, chorobowe i tak dalej. Ale to jest tylko jeden element tej całej reformy podatkowej w ramach Polskiego Ładu, ponieważ mamy też wiele rozwiązań, które są skierowane bardziej powiedzmy do przedsiębiorców, czyli do tych podatników, którzy inwestują w swoją działalność. Tam mamy wiele propozycji, które się przejawiają w różnych dodatkowych ulgach podatkowych wspierających przedsiębiorczość, inwestycje. Także mamy bardzo bogatą ofertę, którą nazywamy estońskim C I T-em, czyli możliwością skorzystania z odrębnego systemu opodatkowania dochodów, w którym w ogóle nie płacimy podatku dochodowego na bieżąco, a jeżeli wypłacamy, to to opodatkowanie jest bardzo atrakcyjne. Jeżeli ktoś zdecyduje się na formę estońskiego C I T-u, to działa także w formie zasadniczo spółki kapitałowej, a więc jego zmiany dotyczące na przykład składki zdrowotnej czy składek na ubezpieczenia społeczne w ogóle nie muszą dotyczyć. Więc to jest bardzo bogata oferta dla przedsiębiorców. I takim trzecim aspektem, który też jest robiony w ramach reformy Polskiego Ładu, to jest zwiększanie sprawiedliwości systemu podatkowego, ale nie poprzez wyrównanie tutaj obciążeń podatkowych dla osób więcej zarabiających, ale właśnie poprzez kontynuowanie walki z szarą strefą i to, co nazywamy powiedzmy próbą dalszego uszczelniania systemu podatkowo-składkowego.
To ja się posłużę jeszcze jednym cytatem. Możemy powiedzieć, że wychodzimy z takiego wczesnego etapu tworzenia systemu podatkowego i wchodzimy w nowoczesność. Zamykamy etap dorastania. Od stycznia Polska ma nowoczesny, logiczny w swoich założeniach system podatkowy, który jest również systemem sprawiedliwym, wreszcie sprawiedliwym. To cytat z wypowiedzi wiceministra Jana Sarnowskiego. Na czym polega ta nowoczesność i sprawiedliwość tego nowego systemu, czy poprawionego systemu podatkowego?
System podatku dochodowego to jest kwestia, nawet jeżeli chodzi o cały świat, dość nowa, ponieważ to jest jeden z młodszych podatków. W Polsce oczywiście sto lat temu w ramach drugiej drugiej R P mieliśmy oczywiście też podatek, podatek dochodowy, natomiast no później z oczywistych względów ten temat był inaczej rozgrywany. I wróciliśmy do kwestii podatku dochodowego w ramach, w ramach reform, które miały miejsce po roku osiemdziesiątym dziewiątym. I teraz wiadomo, że ten system tworzyliśmy od nowa. To, co narobimy na bieżąco w Ministerstwie Finansów, to sprawdzamy, jakim, powiedzmy, na jakim jesteśmy etapie, czy w jakiej jesteśmy pozycji, jeżeli porównujemy się do krajów, w szczególności tych krajów, które no, te systemy podatkowe w zakresie podatku dochodowego mają lepiej rozwinięte. Na przykład Francja, na przykład Niemcy, na przykład Wielka Brytania i kraje, kraje, inne kraje Unii Europejskiej czy O E C D. I to, co zauważyliśmy i co było widoczne od wielu lat, to jest to, że przede wszystkim mamy pewne elementy systemu podatkowo-składkowego, które są po prostu nieracjonalne i które są niezrozumiałe na Zachodzie. To było przede wszystkim właśnie ten niski klin podatkowo-składkowy dla osób, które zarabiają więcej, natomiast dość wysoki klin podatkowo-składkowy dla osób, które zarabiają mniej. I efektem tego było to, że osoby względnie, które mniej zarabiają, dokładały się do budżetu więcej niż osoby, które, które zarabiały więcej. I to chcieliśmy odwrócić w ramach tej reformy klinu podatkowo-składkowego.
Stąd to, co podkreśla Ministerstwo Finansów właściwie od początku stycznia, od, od kiedy no, jakby pojawiły się te zmiany już w, w żywym organizmie podatkowym, to ta informacja tak właśnie się dzieje. Ci mniej zarabiający zyskają lub nie stracą, natomiast rzeczywiście ci lepiej zarabiający, prowadzący działalność gospodarczą też przynoszącą duże dochody, no będą musieli pogodzić się z tym, że zapłacą więcej. Ten element taki no, wzbudzający duże emocje jeszcze w zeszłym roku to była kwestia składki zdrowotnej i tego, te, tej sytuacji, niezdrowej sytuacji, w której osoby mniej zarabiające płaciły tyle samo albo więcej na ochronę zdrowia, na tej, tej, tej składki zdrowotnej niż ich pracodawcy, którzy mogli odliczać tę składkę, czy wliczać ją w, w koszty prowadzenia firmy.
Tak jest. Robiliśmy takie symulacje w Ministerstwie Finansów, które nam pozwoliły odpowiedzieć na pytanie, jak należy ten system poprawić. Na, na zmianach związanych z Polskim Ładem osiemnaście milionów podatników będzie korzystać lub te zmiany będą dla nich, dla nich neutralne. Jeżeli chodzi o emerytów, tak, to, która powiedzmy tutaj jest największym beneficjentem tych zmian polskoładowych, ponieważ jest to nie dlatego, że akurat emeryci są tutaj na, na piedestale, tylko dlatego, że po prostu zarabiają najmniej, a więc z logiką tego Polskiego Ładu będą zyskiwali najwięcej. Tak? I tutaj widzimy, że dwie trzecie emerytów w ogóle przestaje płacić jakikolwiek podatek dochodowy po zmianach. Kolejna grupa emerytów będzie płacić mniej podatku, a więc emerytury będą większe. Teraz zdecydowaliśmy, że wprowadzamy jeszcze odpowiednią taką ulgę, która pozwoli na to, aby emeryci do dwanaście tysięcy osiemset też nie tracili na, na tej reformie. Ale to jest tylko jeden To jest tylko jeden z aspektów. Jeżeli chodzi o składkę zdrowotną, tutaj takim powiedzmy ewenementem, to co pan redaktor, pan redaktor raczył przytoczyć, jest to, że składka zdrowotna była płacona w sposób zryczałtowany, tak? Czyli to znaczy, że płaciliśmy stałą de facto kwotę, która była niezależna od zarobków, dochodów. Tak? No i oczywiście to było, to było zupełnie inaczej niż w przypadku pracownika, tak? Czy w przypadku zleceniobiorcy. Przedsiębiorca miał stałą kwotę, którą, którą płacił. Więc oczywiście, jeżeli ktoś płacił, zarabiał więcej i miał bardzo duże dochody, to dla niego ta kwota wraz ze wzrostem dochodów malała, ponieważ była ona stała i dość niska w porównaniu do tego, gdyby, gdyby pracował. I to odwróciliśmy. Teraz przedsiębiorcy będą tak samo jak zasadniczo, tak samo jak, jak pracownicy płacić swoją składkę zdrowotną w zależności od dochodów, które zyskują. Natomiast wszyscy będą, nie będą mogli korzystać z odliczenia od podatku składki zdrowotnej, za co dostają wyższą kwotę wolną i wyższy drugi próg podatkowy. Tutaj warto jeszcze podkreślić jedną rzecz, że to nie jest tak, że przedsiębiorcy na tej reformie będą tracić. To zależy de facto od rodzaju przedsiębiorcy i decyzji, którą on podejmie, ponieważ wiele rozwiązań w Polskim Ładzie zapewnia to, że przedsiębiorca, który inwestuje w siebie, inwestuje w swój rozwój, inwestuje w pracowników, inwestuje w, w, na przykład w badania nad, nad nowym produktem, nad, nad ekspansją, tak, na przykład robotyzację, de facto będzie miał nawet niższe obciążenia po Polskim Ładzie niż, niż, niż wcześniej.
W robotyzację.
Więc to zależy de facto od, od pozycji przedsiębiorcy czy jego decyzji, tak, którą podejmie.
No i wspomniany estoński C I T to też jest ten element, który rzeczywiście może pomóc przebrnąć przez tę zmianę w taki sposób, żeby rzeczywiście no, ta reforma była, nie miała aż takiego wpływu na, na finanse prowadzonych przez, przez nas firm.
Tak jest.
Ja mam wrażenie, że ten system wspiera rzeczywiście tych najmniej zarabiających, zatrudnionych na umowę o pracę. Trochę, trochę no może nie eliminując, ale zniechęcając do jednoosobowych działalności gospodarczych czy umów zlecenia, które bardzo często zastępowały umowy o pracę, zwykłe, klasyczne angaże. Być może, mówi minister Kościński, to będzie taki efekt dodatkowy tej, tej reformy, że być może pracownicy będą chętniej przez pracodawców zatrudniani na umowę o pracę. Chciałbym jeszcze zapytać na, na, na zakończenie tej, tej pierwszej naszej rozmowy, gdyby miał pan właśnie znaleźć ten jeden taki element, który no, jakby przekona podatników do tego, że wchodzimy w zupełnie nowy system. Rozmawialiśmy przed programem o tym myśleniu o podatkach w, w skali roku, nie tylko w skali jednego miesiąca, ale w skali roku i takim spokojnym przyglądaniu się temu, co się dzieje z naszymi podatkami i w związku z tym też dochodami.
Mhm. Tutaj przede wszystkim Weryfikować te założenia Polskiego Ładu będą przelewy, które będą wpływały na, na konta i to w dwóch wymiarów. Albo w takim miesięcznym. Większość osób, według naszych obliczeń około dziewięćdziesiąt procent osób już dostały wyższe przelewy z tych, co mieli dostać wyższe przelewy. Na przykład właśnie z tytułu zatrudnienia, czy z tytułu powiedzmy umowy zlecenia, czy z tytułu tego, że pobierają emeryturę. Drugi, powiedzmy, proces weryfikacji będzie następował w rozliczeniu rocznym za rok dwa tysiące dwudziesty drugi, ponieważ ze względu na, no powiedzmy, pewne elementy właściwe dla systemu podatkowego, które funkcjonują już od, od, od wielu, wielu lat, może być tak, że jeżeli ktoś ma, powiedzmy, bardziej skomplikowaną sytuację, że pracuje na kilku etatach, tak, albo na przykład korzysta dopiero z podniesienia drugiego, znaczy podniesienia progu podatkowego, tak, więc jego korzyść się ujawniałaby dopiero w listopadzie, w grudniu, może okazać, ale ze współmałżonkiem, tak, albo korzysta z pewnych ulg, zobaczy, że te korzyści pojawiają się dopiero w rozliczeniu, w rozliczeniu rocznym.
Albo rozlicza się ze współmałżonkiem.
Ale faktycznie tutaj odnosząc się też do tego, co pan redaktor przytoczył, czyli kwestia, z, tak się mówimy o zmniejszeniu arbitrażu pomiędzy umową o pracę, a na przykład działalnością gospodarczą. Oczywiście tutaj swoboda Swoboda jest zostawiona podatnikom. Oni mogą w granicach prawa oczywiście kształtować swój stosunek i sposób zarobkowania. Tutaj jakby tego, tego Polski Ład nie zmienia, natomiast zmienia coś, co było powiedzmy w pewien sposób bardzo takie nie dające się wprost wytłumaczyć, czyli dlaczego jeżeli ktoś decyduje się prowadzić podobną działalność, tylko nie w formie umowy o pracę, a w formie na przykład działalności B dwa B, czyli właśnie na podstawie swojej firmy, która wystawia fakturę drugiej, drugiej firmy, dlaczego na tym korzysta pod względem podatkowo-składkowym, skoro wykonuje podobne czynności. I tam, gdzie te czynności będą wykonywane podobnie, ten arbitraż, czyli ta różnica będzie, będzie po Polskim Ładzie po prostu zmniejszona, czyli będzie właśnie bardziej sprawiedliwy.
Bardziej sprawiedliwy i nowoczesny, ale proszę Państwa, no, tego nie unikniemy, w związku z tym również dość skomplikowany system. Ja zapraszam Państwa bardzo do oglądania kolejnych programów poświęconych Polskiemu Ładowi i reformie podatkowej w ramach Polskiego Ładu na antenie telewizji w Polsce, również na portalu w Gospodarce, ale ponieważ no, zmiany podatkowe zawsze wywołują wiele pytań, to polecam Państwu korzystanie ze sprawdzonych i wiarygodnych źródeł informacji. Takim jest z pewnością prowadzony przez resort finansów portal podatki kropka gov kropka p l i tam Państwa odsyłam. O innych formach konsultacji będziemy jeszcze z pewnością mówili w naszych programach. Zachęcam Państwa do oglądania. Moim rozmówcą dziś był pan Aleksander Łozykowski, dyrektor Departamentu Podatków Dochodowych w Ministerstwie Finansów. Dziękuję Państwu bardzo, dziękuję panu, panie dyrektorze, i zapraszam już dziś na kolejny odcinek Wywiadu Gospodarczego, wydanie specjalne Polski Ład.
Bardzo dziękuję.